I'm all, I'm all, I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, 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 I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w mojej Tulandii. Słuchajcie, pograłam sobie dwa dni i jeszcze wszystkiego <laughs> nie posadziłam. Zaraz Wam pokażę. I w końcu wypuszczę zwierzaki, bo kupiłam im trawkę, więc, więc będę mogła sobie pobiegać po dworze. Jeszcze jest, niestety chciałam powiedzieć, duchy to nie są po naszej stronie. Co się nauczyliśmy? Hmm. Cóż to jest? Ej, czy ja już robiłam... Czy ja robiłam taką babeczkę? Czekajcie, musimy sprawdzić, bo kurczę, nie robiłam babeczki. Więc zrobię. Pięknie. Odłożę na razie. Yy, idę jeszcze tutaj, tak, yy, po moje iridium. Dostajemy osiem dziennie. O, Kent ma urodziny, spoko. No co, kochana? Kiedy ty będziesz łazić już po domku? Idę do piwnicy, bo powiem wam, że nie byłam w ogóle nigdzie. O, proszę. Ile mamy rzeczy różnych. Super. Sery. Świetnie. A i niestety muszę dokupić właśnie y, jakiś sadzonek, bo, bo mi nie wystarczyło. Ile my tutaj mamy? dwa, cztery, pięć. pięć i winko zrobimy sobie, zrobimy sobie tutaj tak. Chociaż ja może w sumie wino tutaj wrzucę. Czemu nie? Tak, i, i, i tutaj na wino. Moglibyśmy... O, mam jeszcze winko. To wrzucimy. Czemu nie? Dobra. To piwnicę mamy ogarniętą. Lecę teraz jeszcze do zwierzaków właśnie i pokażę wam, co tam posadziłam jak na razie. A, jeszcze mam diamencika. A, ja zapomniałam tam podlać, bo ja zapomniałam... A, widzicie, widzicie.
Zaraz, muszę wziąć konewkę, z której już wieki nie korzystałam, bo ja zapomniałam, że ja tam nie mam żadnego sprinklera, nawet w sumie nie dawałam. To, to jest moja konewka. I stwierdziłam, że sobie popodlewam po prostu. Bo dawno tego nie robiłam. Widzicie, tu już trawkę mają przygotowaną. Dzień dobry, moje zwierzaczki. Nie, nie jemy jajek. Dzisiaj idziecie na dwór. W końcu. Dobra. Okej. Pewno się rzucą na trawę zaraz. Wychodźcie. Proszę. Lecą, lecą. I dzień dobry. Wy też dzisiaj wychodzicie? No, w sumie to weźmy najpierw ciebie. Okej. No. Dobra. Nawet ty masz dzisiaj mleko, no proszę. Pięknie. Okej, wrzucimy sobie mleko. O, dwa małe. Widzicie, bo nie byłam u nich dwa dni. Yy, bo ogarniałam. Tak i tak. Tutaj jeszcze mamy to. No halo. I, i, i tu sobie to odłożymy. Konewkę tylko to. I wychodzimy. Moi drodzy, proszę. Halo? O, to już myślałam. Może w końcu trufle będziemy mieć, nie? Idę tutaj, bo tutaj sobie właśnie chcę popodlewać. Cześć, Czesiu. No to ja ci wleję wodę, jak już ją tutaj mam. Tutaj posadziłam kwiatki. Mm, ale niestety... Nie, kurde, co ja robię? Nie umiem podlewać. O, z, nie ma wszystkich tych kwiatków, których ja potrzebuję. Więc ja nie wiem, czy one będą latem, czy jak to kurczę będzie wyglądało. Nie pamiętam, powiem szczerze. I właśnie, słuchajcie, gdybyście y, mi napisali, czy ja wiosną mogę złowić y, któreś z tych rybek, y, co mi tutaj brakuje. Bo brakuje mi trzech. I czy coś mogłabym złowić? To byłoby fajnie. Melon jeszcze. Patrzcie, te drzewa jeszcze nie wyrosły. To jest jakaś masakra. Mam nadzieję, że w końcu u cyganki będę mogła kupić tego Sweet Gema, bo... Bo nigdy tego nie zrobię. Nie, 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 nie chcę jeść.
To jest taki miszmasz w tej szklarni, tak naprawdę. No ale... Nie chcę, no. Pójdziemy zaraz. Właśnie, ja chyba o piętnastej miałam iść do miasta, yy, bo tam jakaś ta wystawa miała być. Chyba tak. No, szczęśliwe zwierzaczki moje. Halo, przepuśćcie mnie. O, mamy truflę. To ja już od razu ją niosę. Do przerobienia. Pięknie. O. No i super. Bardzo ładnie. Przesuńcie się, przesuńcie się. Jak mi któreś wyjdzie. No i tutaj zobaczcie, posadziłam parę rzeczy, ale o, ej, no czemu to mi się tak porobiło? Nie miałam już nawozu, przerobiłam wszystko, co miałam. Część tu posadziłam, no, bez. W sumie mam taką resztkę, to mogę podlać. Ale zaraz jeszcze coś tam dokupię, chyba pyrki dokupię, bo wszystkiego posadziłam po trochu, żeby mieć, wiecie, tam na różne potrawy, których mi tam brakuje. Yy, ale tak naprawdę to w sumie pyrki chyba są najbardziej opłacalne wiosną. Tutaj już widzicie, troszeczkę wyrosły. O, jest kolejna ta trufla, świetnie. Ale idziemy do sklepu, bo nie zdążę. I oczywiście pójdziemy do gildii, yy, bo mówiliście, że coś tam jeszcze zostało. Mnie się wydawało, nie byłam, że już wszystko, kurczę, zrobiłam. Caroline, stój! Czekajcie, ja bym sprawdziła, co ona robi, bo może akurat coś mam. Mam sporo rzeczy przy, przy sobie. Mm. Może jabłuszko byś chciała? <gasps> Nie, przecież ja nie dawałam. Jak to? Co oni gadają, że ja dawałam? Ej, no niby dawałam. A może i dawałam? Już nie pamiętam, <laughs> szczerze powiedziawszy. Babcia. czterdzieści. Mm, wezmę to, ale nie wiem. Dzień dobry. Yy, no i kupię chyba pyrki, no. Także były tylko tulipany, zobaczcie. No, ja wszystkiego wzięłam po trochu, ale mm, niestety. Więc chyba kupię sobie pyrki. Mogę ich kupić sporo, bo nawet jakby mi zostało, to, to wiecie, to jeszcze sobie dosadzę. Kupię może dwieście. Myślę, że wystarczy. A właściwie to u niego mogę wszystko sprzedać, więc myślę, że tam ser jeszcze mam zostawione. To ewentualnie sobie zostawię.
Tak może być. To gildii, ale w sumie ona jest o czternastej, więc zaraz zobaczymy. I kurde, do tego miasta miałam przyjść o piętnastej. Hmm. Kwiatuszka wezmę. Chyba było od piętnastej do siedemnastej, jak się nie mylę. Chyba tak. Nie ma żadnych robali, nic kompletnie, słuchajcie. Ja nie wiem, jak ja to skończę. No i zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze mi zostało. Mnie się wydaje, że ja już zrobiłam wszystko, ale tam widziałam, że pisaliście i tam parę osób napisało, że coś tam mi zostało. Więc spójrzmy. No tutaj mamy wszystko, zobaczcie. <gasps> Dust Spirits, faktycznie, jak to możliwe? O nie, ja tego w ogóle nie zauważyłam. <laughs> Co to jest za pierścionek? Nie, wiecie co? Ja go w sumie nawet nie chcę, mogę ci go dać od razu. Proszę. Taka nagroda, kurczę, faktycznie, no. Hmm. Niedobrze, powiem wam. Ale to dzisiaj już tam nie idziemy, bo muszę posadzić resztę i jeszcze do tego miasta. Nie wiem, czy jak pójdę od tej strony, to mi się to zaliczy? Ciekawe. Tylko teraz nie wiem, czy ja miałam iść do miasta, czy ja miałam iść tam koło niej. Czy jesteście już, że mam wszystko? Tak, dobrze. Cieszę się. Jest, dobrze, do miasta. A tak, bo w mieście ta wystawa, faktycznie, no. O, co to jest? <laughs> Jestem. Powodzenia. A, bo to są rzeźby takie różne. Nieźle. Hmm. To jest najfajniejsze. Kto to tu jest? Zobaczcie. Jakiś dziwny człowiek. Okej. Mhm. Rozumiem. A to właśnie, co to? Aha. Okej. A to, to?
Spoko. No, a to taka zwykła rzeźba, którą mi dałaś. O, z ulubionego materiału, z drewna. O, mojej specjalnej przyjaciółce. Tak, to prawda. Ja ją nakłoniłam, żeby zrobiła tę wystawę. Wszystko moja zasługa. O, proszę. Pięknie. O. Uuu, proszę. No i fajnie. Tylko kto to, kto to, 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 to? Tu jakiś zły stoi. Nie mam pojęcia. No i super. Czyli to mi się udało zrobić. Bardzo dobrze. I dzisiaj wiecie co? Chyba lecimy do domu, bo chciałabym jeszcze posadzić właśnie te pyrki. Co mogę się tu przejść jeszcze zobaczyć na plażę. Dawno nie byłam. A mogę zarzucić, zobaczyć, co, mi się, co by udało mi się wyłowić. My już mamy wszystko, tak. Ojejku, naprawdę? Co to? Tego się nie spodziewałam. Co się stało? Ojej, bransoletka jej zginęła. Pewnie w piasek ci wpadła. No, powiedzmy, że sobie kupi nową. <gasps> O, od babci. Mm. Co, pewnie pomogę szukać. O, smutne. Y, że co? Że mam ją znaleźć? Czy o co chodzi? Jest! Ej, ja tego nie widziałam nigdy. Mam! Nie płacz! Nie wiedziałam, że to... Ej, fajne. Mam! No. Znalazłam. Uuu. Mm, nie musisz mnie przytulać.
Matko. Ej, to było fajne. Taka, wiecie, interaktywna cutscenka. O, krewetka. Dzień dobry. Zabiorę cię. Oczywiście, że... No nie. Dlaczego to się tak robi? Ja nie chcę tak. O, śmieci. Śmieci nie chcę. Kurde, ja miałam nawóz kupić i zapomniałam przecież, nie? A, trudno. Zresztą ten nawóz to... Spróbujemy sobie zarzucić, co? O, czekajcie, w sumie jak tu jestem, to napełnię sobie. Idziesz ze mną połowić? Chodź. Jezu, dawno nie łowiłam, powiem wam. Mm. Akurat nic specjalnego widzę. Mhm. No ale tutaj są chociaż z tymi żółtymi gwiazdkami, więc spoko. <clears throat> Nie wiem, czy ja mam przynęty. Musiałam zobaczyć. U! Dobra. Wiecie, tam jakiś artefakt może być albo coś fajnego. Zaraz zobaczymy. To jednak, to jednak nie było fajne. No, w sumie resztkę mam. Resztkę mam. A, bo jeszcze robiłam do łowienia. Dobra, już pamiętam. Właśnie, czy ja złowiłam legendarną złotą, <laughs> legendarną złotą rybę? Tak, ale chodzi mi tą wiosenną? Kurde, ja muszę zobaczyć. Bo nie pamiętam, czy ja już wszystkie złowiłam, czy nie. Muszę sprawdzić, gdzie ją się łowiło. W razie czego. Wydaje mi się, że chyba jednej mi brakowało. Dobra. E, sardynka. Nie ma nic specjalnego. Idziemy do domu, bo już jest kurczę po osiemnastej. Konia nie wzięłam. W sumie szkoda. No ale trudno. Dlaczego nie ma żadnych robali, słuchajcie? Ani jednych nawet. No co to ma być? Halo. Ja nie wiem. Rozbijam się o płotki jeszcze. <laughs> Mam nadzieję, że mi wystarczy tych piórków. Na razie. <gasps> Uuu, ile trufli mamy! No widzicie, one już też chciały wyjść. Biedne, ja im się wcale nie dziwię. Mam nadzieję, że tutaj moi przyjaciele będą pomagać mi zbierać.
To już tak wiecie, że nie nastawiam się, że bardzo chcę zarobić, ale no skoro mam tutaj to pole, no to posadzę, prawda? W sumie całą zimę nic nie sadziłam i... A ja lubię. <laughs> Lubię zbierać, sadzić. Już idę, zamknę zaraz zwierzaki. O, no i pięknie. Bardzo ładnie. Dobra, aha, bo tędy to ja nie przejdę. Przez tą fasolkę. A wiem, że do czegoś mi też była, chyba do któregoś przepisu potrzebna. Idziemy po trufle. Pięknie, zobaczcie. Czy to wszystkie? Jeszcze zajrzę tu. O, miodek mamy też. Czy ja mam w lodówce miód? Ale chyba mam. Tak, i zaraz tutaj weźmiemy jeszcze te. Te sery tak dalej zostawiam. W sumie to zabiorę, a tą truflę odłożymy sobie tutaj. I w sumie ten miód zabiorę. Mam jeszcze trochę czasu tak naprawdę. Tego sobie wezmę. Dobra. No i lecimy do domu. Chociaż nie, jeszcze tutaj sprzedam te rzeczy, które mam. I tylko co ja bym tutaj mogła sprzedać? Nie wiem, czy mam trufle w lodówce, więc na razie zostawię. Hmm. To jest po jednej, to jedną tą sprzedam. Tego to ja nie chcę. Chociaż ostrygę, czy mam w lodówce? To też nie wiem, powiem wam szczerze. A czekajcie, jeszcze jajko. Chociaż... Dobra, idę do lodówki. Wrzucę wszystko, bo któż to wie, czy akurat ja nie będę mogła zrobić czegoś nowego dzięki temu. I miodek. Dobrze. Czy ja już to robiłam z tego rabarbaru? Hmm. No nie ma nic nowego niestety. Nie, nie tutaj chciałam. Wróć. Ja chciałam wejść jeszcze tutaj, do naszej piwnicy. Tu odłożymy to. Węgielek mi jeden został i pyrki, ale to nic, słuchajcie. I idziemy spać, bo już dzisiaj i tak nic nie będę robić, więc nie ma sensu. A, zdjęłam też w sumie ten, ozdoby. O, mój mąż też idzie spać. Świetnie się złożyło. O, tutaj moje dzieciaczki. Także mamy trzeci dzień.
Także w gildii faktycznie. Jak ja tego nie widziałam na tej ostatniej stronie? Ja nie wiem, słuchajcie. Nie wiem. Wydawało mi się, że wszystko, już byłam taka ucieszona, a tutaj niestety. Ale to nic. Dobra, idę jeszcze na dwór zobaczyć. Czy nie mam jakiejś wiadomości albo czegoś. O, coś jest, ale to w kolejnym odcinku. Tu już wszystko pięknie nam rośnie. Bardzo dobrze. Także dobrze, kochani, no mieliśmy dwie scenki. W sumie tej z Haley się nie spodziewałam. O, Kent ma urodziny, właśnie, muszę mu coś tam dać. Także mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!